Dziś spotykam się w jednym z warszawskich salonów Lexusa z młodą, artystycznie uzdolnioną osobą. Powodem jest wygrana przez nią tegorocznej edycji w swojej grupie wiekowej Toyota Dream Car Art Contest. To konkurs międzynarodowy, trwający od wielu lat. Wyobraźcie sobie, ponad 800 tysięcy prac z całego świata w trzech kategoriach wiekowych. Zwyciężczynią swojej kategorii jest Jagoda i mi jest niezmiernie miło jako przedstawicielowi Toyoty w Polsce przekazać Jagodzie specjalną nagrodę, upominek, zestaw, który przysłała Toyota Corporation z Japonii.
Czuję, że tą nagrodę wygrałam dzisiaj nie tylko ja, ale też ta mała Jagoda, która 6 lat temu po raz pierwszy spróbowała swoich sił w konkursie.
To była złota nagroda w Polsce w kategorii 8-11 lat, smogoprzetwarzacz.
Dużo się mówiło o smogu i o tym, jak on wpływa na nasze środowisko i na nas i stwierdziłam, że to może jest jakiś dobry kierunek.
3 lata później, w 2020 roku, tym razem była brązowa nagroda w kategorii już wyższej 12-15 lat i to był trombowsysacz. I tu też ekologia, ale trochę w innym spojrzeniu.
Trochę w innym, bo już bardziej pomaganie ludziom tak bezpośrednio.
Clue tych wszystkich obecności Jagody, czyli to, o czym dzisiaj rozmawiamy. Nasza Jagoda jest numer 1 w tej kategorii i to już się nazywa, o wreszcie normalna nazwa, Samochód pełen nadziei.
To jest samochód, który zapewnia ludziom takie ciepło, kiedy potrzebują tego, kiedy muszą podróżować albo chcą dostać się do swoich bliskich, do swoich rodzin i w tej podróży jakby ich wspiera i ochrania.
Co to jest za technika?
To są markery alkoholowe i to jest kredka. No i wszystko jest obrysowane cienkopisem.
Mówiłaś, że to było dość żmudne, dość żmudna praca.
Tak, bo to generalnie była biała kartka i wszystko było robione na białej kartce, całe tło było też, 3 markery <laughs> zużyłam na całe tło. Przez tydzień robiłam, tak po 3-4 godziny dziennie.
Przez tydzień.
Plus pracę kończyłam w ogóle w nocy, do drugiej w nocy siedziałam i żeby oddać ją następnego dnia.
Panie Robercie, jak to jest mieć w domu taką córkę artystkę?
To jest bardzo ciekawe doświadczenie. Jagoda przejawiała zdolności artystyczne, odkąd pamiętam. Zawsze wokół niej były farby, kredki. Już jako mała dziewczynka w pokoiku malowała. Kartka i jakieś narzędzia do rysowania były przy niej. Z każdym rokiem, kolejnym rokiem rzeczywiście było widać, że coś jest na rzeczy, że nie tylko sprawia to przyjemność, ale przede wszystkim ma jakiś talent. W domu próbowaliśmy w jakiś sposób ukierunkować Jagodę, żeby ona mogła sprawdzić to, czy to, co jest na co dzień dla niej, co sprawia przyjemność, no może rozwijać swój talent, swoją pasję, więc zapisywaliśmy ją do szkoły rysunku, no i rzeczywiście okazało się, że potem poznawała nowe techniki i wchodziła w ten świat artystyczny coraz bardziej.
Tegoroczna edycja konkursu już za nami, ale za moment wystartuje kolejna i zapewniam Was, że zarówno Lexus Polska, jak i Toyota Polska wezmą w nich udział. Jesteśmy w liceum Jagody. Pani dyrektor, jak to jest mieć w swoich szeregach tak uzdolnioną uczennicę?
Jesteśmy z niej bardzo dumni, a przede wszystkim szczęśliwi, że Jagoda, będąc w tak wymagającym oddziale dwujęzycznym, który wymaga wielu wysiłków, czytania literatury, uczenia się geografii po hiszpańsku, ma czas rozwijać swoje talenty, ma czas poświęcać się pasjom.
Co trzeba zrobić, żeby w tym konkursie się znaleźć?
Mamy trzy kategorie wiekowe, czyli poniżej 8 lat, od 8 do 11 i od 12 do 15. Trzeba narysować swój samochód marzeń.
Mam taką pracę i co ja dalej muszę zrobić? Gdzie się z tym zgłosić?
Można ją przynieść do nas, do Toyoty Central Europe na Konstruktorską 5 w Warszawie. Natomiast można ją również do nas przysłać w formie elektronicznej. W tym roku można również przesyłać prace cyfrowe. Można zanieść taką pracę do naszej stacji dealerskiej, których mamy bardzo dużo na terenie całej Polski. Można również zorganizować się w szkole. Szkoły na lekcjach plastyki takie prace mogą wykonać i mogą do nas przesłać już jako szkoła.
Jagoda to dziewczyna nieco tajemnicza, uzdolniona i to nie tylko plastycznie, i skromna, bo jak już wygrywa konkurs i to na tak wysokim światowym poziomie, to nawet nie przyznaje się przed własną dyrektor w szkole do tego faktu. Ale dla nas z tej całej historii płynie bardzo ważne przesłanie. Jeżeli nasze dzieci wykazują jakieś talenty, rozwijajmy je, dajmy im przestrzeń, dajmy im oddech i pozwólmy im startować w tego typu konkursach. A nuż pojawią się kolejni laureaci czy laureatki z Polski.